Witam wszystkich. Jak widać, silnik od Suzuki już porozbierany. Prawie, prawie do tego momentu, do którego chcę, żeby był rozebrany. Lub musi być rozebrany. Tutaj też trochę widać, nie wiem, czy to na filmie będzie widać, ale miejsca, gdzie, gdzie uszczelka, znaczy uszczelka, ogólnie nie ma uszczelki. Jest składane mm, taką jakby masę uszczelniającą. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, nie ma jakichś większych oznak katowania, bo zużycia oczywiście są. Motocykl ma ponad siedemdziesiąt tysięcy, więc no ta skrzynia nie będzie wyglądała jak nówka, wiadomo. Ale w sumie nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o kły. Nie są jakoś pozbijane, pozużywane. Mówię, widać jakieś tam niewielkie zużycia na nich. Ale naprawdę jak na sportowy motocykl wygląda to, to naprawdę fajnie. Co teraz będę robił? Muszę dość tą, ten karter jeszcze ściągnąć. Nie rozpinam rozrządu. Mam nadzieję, że, że nie podniesie mi to wału. Zobaczymy. No ryzyk fizyk. Na pewno będzie trzeba się zaraz odpalić serwisówkę. Sprawdzić, e, chociażby nawet upewnić się, jeżeli chodzi o momenty dokręcania. Chociaż tu widzę, mam, mam wszystko po, ponumerowane. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Także jak widać, Japończycy myślą o wszystkim. Sprawdzę jeszcze tylko moment, jak to będę dociągał. I, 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 i zrobię to kluczem dynamometrycznym. Zostało mi jeszcze tutaj dekielek odkręcić, tak żeby mogły połówki wyjechać. Jeżeli ktoś kiedyś będzie robił, to od razu mówię, że tutaj są od spodu śruby na imbus. Są one takie długie, przechodzą przez w sumie wszystkie, wszystkie kartery, więc trzeba je odkręcić zawczasu, żeby się nie siłować z rozpołowieniem. Jest także tutaj pod smokiem jedna śruba, która nam trzyma, szóstka. Trzeba ją także odkręcić. Zaraz przejdziemy na, na drugą połówkę. Moja druga połówka. Yy, też sprawdzałem już tutaj kły, sprawdzałem samą skrzynię, czy gdzieś zęby nie są powywalane. Jak najbardziej jest, jest wszystko ok. Yy, co mnie szczerze mówiąc bardzo cieszy, bo, bo jednak jest silnik rozebrany. Jeszcze jakbym miał teraz szukać skrzyni biegów, to byłaby lipa. Jeżeli chodzi o, o jakieś To jest właśnie moja drukarka trzy D, która skończyła drukować. Jeżeli chodzi o jakieś tam niuanse, na co zwrócić uwagę, tutaj półksiężyce, żeby nam nie powyskakiwały. Tutaj uwaga na, na system smarowania. Silnik, jak widać, jest rozbierany. W środku nie ma jakichś tam szlamów zbyt wiele. Powoli w sumie doczyszczam silniki miejsca uszczelek. Powiem Wam, że samo rozbieranie to ogólnie pikuś, samo składanie to nie problem. Największy problem to jest doczyszczanie tego wszystkiego z ton silikonu, który ktoś nawalił tutaj. Jest w sumie wszędzie, tak. To jest miejsce, w które wchodzi ogólnie pompa wody. Jest tam o-ring, który to wszystko uszczelnia. Więc wystarczy po prostu czasami wymienić ten o-ring. Ja rozumiem, że to może ciec, więc w sumie jakoś to jeszcze uszczelnić. Ale w tym silniku jest tyle tutaj tego silikonu, że siedzę w sumie już od trzech dobrych godzin i tylko skrobię. Skrobię, czyszczę, skrobię, czyszczę, skrobię, czyszczę. Uważam tylko, żeby sobie magistral olejowych nie, nie zapierdzielić jakimś syfem. No i co? No i jadę, tak. Tutaj też był silikon, który w sumie no nie działał. Tutaj już mam podstawę filtra prawie doczyszczoną. No i co? No i trzeba skrobać powoli. Zostało, został mi tylko ten karter doczyścić, między innymi tu oraz górę. E, tutaj mamy magistralę olejową, bardzo fajnie rozwiązane. Czyli tutaj dajemy masę, jakby było jej za dużo i by wypłynęła, jest tutaj rowek, który zatrzyma ją i nie pozwoli, by, by masa dostała się do, do magistrali olejowej. Bardzo fajnie wymyślone, przemyślana konstrukcja. I kolejny doczyszczone. I zasuwam dalej. Część gratów, jak widać, jest już poczyszczona. Ja jadę do paczkomatu po między innymi nową nakrętkę na wałek zdawczy. Kosztuje zaledwie osiemdziesiąt złotych. No ale cóż, na bezpieczeństwie własnym nie będę oszczędzał. Jest silnik już trochę odchamiony. Wszystkie tutaj przylgnie, gdzie, gdzie będzie szła masa, gdzie będą szły uszczelki, chociażby tutaj, tutaj będzie szedł jeszcze nowy o-ring, który musi dojść. Wszystko mam już poogarniane. No i co?
Eee, trzeba zająć się, się teraz drugą połówką i doczyszczeniem drugiej połówki. Jest ona na razie przykręcona, także za, za moment będę ją odkręcał, wyciągał i będziemy czyścić dalej. No i mam już rozebrane do momentu, w którym silnik miał być rozebrany. Eee, czy jestem tu pierwszy? Nie wiem. Eee, widać na pewno, jak sobie tutaj stan wału. Eee, nie ma żadnych rys. Eee, zaraz zobaczę jeszcze panewki, jak wyglądają z drugiej strony, bo zeszły mi razem z karterem. Więc zaraz je sobie zobaczymy. Eee, sam wał wygląda dobrze. Są tutaj jakieś minimalne ślady, gdzie, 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 gdzie jest kanał olejowy, ale w sumie to sądzę, że jest to bardziej odbarwienie, nic więcej. Ogólnie wał jest gładziutki, bardzo dobrze rokuje. Przynajmniej wiem, że, że cały czas było smarowanie i nie mam problemów jakichś tutaj, jeżeli chodzi o przycieranie na panewkach. Widać też fajnie, dokąd była masa o, jest uszczelniająca. Czyli tutaj, tutaj lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj jest e, podłączony przewód od przewietrzenia komory korbowej, przy okazji te, też skrzyni. E, więc jak widać, jest tutaj zrobiony jakiś kanalik, żeby ten olej się e, do tego przewodu nie dostawał. E, gdzie były wycieki? Były wycieki tutaj i z tamtej strony. E, tutaj nie kojarzę. Na pewno z tej strony coś tam się. Jak będziecie rozbierać, to na pewno wszystkie śruby tam od spodu są nawet długie. Jedna śruba nie da rady je wyciągnąć, także trzeba ją na... Zostawiamy ją tak, ona się opiera o, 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 o cylindry. Co jeszcze? Tutaj mamy czujnik, więc jakby ktoś rozkręcał, pamiętać, nie szarpać się z karterem, bo, bo trzeba po prostu tam przewód wyciągnąć tutaj tyłem i on jest tutaj przy ślizgu jakoś idzie. Tutaj o, jakoś tak o. I tu jest czujniczek. No i wszystko, no widać, ja już tam powoli sobie doczyszczam miejsca, gdzie, gdzie będę kładł masę. No i co, no żmudna robota, tak? Pilnuję, żeby mi nic tutaj się nie, nie naciapało do środka. To i tak zostanie jeszcze wytarte, lekko przedmuchane. Doczyszczę karter. Tak jak widać, wszystko czeka już na, na montaż czyste.
No i wsio. Pierwszy filmik się już pojawił, więc yy, sądzę, że w ciągu dwóch dni, bo z, ten filmik będzie dopiero w momencie, jak będę miał silnik po, poskładany. Więc sądzę, że, że w ciągu dwóch dni pojawi się ten materiał. No i potem będzie kolejny z odpalenia tego silnika i zobaczymy, czy, czy wszystko bangla. Dobra, czyszczę dalej. Graty w sumie przygotowane. Odpuszczam wszystko. Spoglądam tylko jeszcze w serwisówkę na, na momenty i zaczynam powoli wszystko już skręcać do kupy. Wiem, że następną rzeczą, jaką sobie tutaj zrobię w tym garażu, to będzie jakaś mała wciągareczka, ciągnik, wciągareczka. Czyli tak, żeby silnik po prostu podczepić sobie, podnieść do góry, walnąć go na stole i robić to na stole, a nie na, na ziemi. Niestety jestem sam, więc nie dam rady zmontowanego silnika wtachać na stół, potem go bezpiecznie ściągnąć, więc no wszystko tak się robi, a nie inaczej. No cóż, skręcam powoli. Już pomału silnik skręcam do kupy. Tutaj jedna uwaga, warto mieć przynajmniej dwa klucze dynamometryczne, z tego względu, że chociażby śruby M osiem, początkowy moment dokręcania to jest tylko sześć czy tam siedem newtów, więc musi być taki naprawdę mały, delikatny klucz. Ja mam akurat od pięciu do bodajże dwudziestu pięciu, a drugi mam od dwudziestu jeden do bodajże stu paru. Im mniejszy zakres, w mniejszym zakresie dane klucze pracują, tym większą mają dokładność. Warto też sobie ściągnąć chociażby serwisówkę, serwisówkę. Jest tam na przykład oznaczone, gdzie są śruby z podkładkami, tak? Czyli mamy śruby, które mają podkładki stalowo-gumowe i w niektórych miejscach po prostu one muszą być, tak żeby nam nie, nie przeciekało. Jeżeli chodzi o śruby, śruby mają, dokręcamy to na dwa razy, czyli najpierw mamy moment początkowy, tak jak ja tutaj mam sześć newtów i bodajże osiemnaście na, na śruby, które trzymają wał. Teraz sobie to dokręciłem i w sumie poczekam chwilę, dociągnę jeszcze raz. Jeżeli chodzi o masę, nakładamy jej niewiele, tak żeby nie było jakiś tam mega, mega war potem wystających. Ma to być tylko taki, nazwijmy to, film na tym. To w sumie jest tak w miarę dobrze obrobione, że, że to po prostu wystarczy, żeby to uszczelnić. Więc nie, nie walimy tego silikonu tak jak na niektórych filmikach widać, że a, nawalę silikonu, bo stać mnie. Nie, tego ma być mało. Najlepiej sobie używać takie masy typowo do składania silników. Są one, są one po prostu najlepsze. Teraz chwilę poczekam. Muszę tam wałek podnieść trochę do góry, z tego względu, że on ma tutaj taki otwór i ten otwór pasuje tutaj w ten pin, więc muszę to prawdopodobnie cały wałek przeniosę. Pamiętać też należy, że na miejscach, gdzie będą szły panewki, dajemy kapkę oleju. No i wszystko. Silnik już coraz bardziej zaczyna przypominać silnik. Trochę bałagan. Co muszę zaraz poogarniać. No ale jak widać, nie ma jakichś mega wypływów silikonu. Tak jak mówię, ja to raczej tak oszczędnie. Miejsca, gdzie będę musiał wyczyścić, to między innymi na przykład tutaj, bo nie wiedziałem, czy tu nie będzie zachodziło. Tak samo podobnie jest tu. A więc trzeba to ogarnąć, ładnie oczyścić. Środek już tak wygląda. Skrzynia biegów jak była na luzie, tak jest na luzie. Powoli się składa. Jak widać od środka też jakiś mega wark nie będzie. Także będzie spoczko. Miejmy nadzieję. Dobra, skręcam dalej. Silnik mam już obrócony. Jak widać, zaczynam zaglądać w zawory. Sprawdzę sobie zawory, jak to tu wygląda, czy nie trzeba czegoś podregulować. Jeżeli nie, to czyszczę tutaj miejsce pod uszczelkę. Tutaj ogólnie tu i tu dajemy silikon. Czyszczę miejsce pod uszczelkę, poskładam to, założę potem jeszcze tutaj ten dekiel. Mam go odsłonięty z tego względu, że nawet żeby sprawdzić, czy jeżeli by mi przyszło regulować zawory, będę musiał ściągnąć któryś z wałków, to potem będzie mi łatwiej po prostu ustawić ten rozrząd, tak? Bo tutaj na kołach mamy dwa znaki, muszą się zgrać i tutaj mamy na wale jeden. Ja już tutaj coś miałem regulowane, bo tutaj nie wiem, czy mi się widzieć, jest taka kropeczka. Ktoś sobie ułatwiał życie po prostu. No było po prostu robione. Dobra, ja się bawię, zaczynam z zaworami. Mam tutaj sobie już wydrukowaną rozpiskę. Tolerancje w sumie są malutkie. Czyli mamy ssące od jednej dziesiątej do dwóch dziesiątych milimetra, wydechowe od zero przecinek dwa do zero przecinek trzy. Tego się będziemy trzymać. No i sprawdzamy. Ostatnio było sprawdzane bodajże cztery tysiące kilometrów temu, jak wymieniałem tę uszczelkę, bo, bo tutaj ciekło. A teraz zobaczymy, ile tutaj teraz jest.
Zawory sprawdzone, wszystko doczyszczone. Ostatni moment, żeby popatrzeć na, na jeszcze rozebrany silnik. Tu już montuję dekiel, montuję uszczelkę i w sumie silnik wjeżdża już w ramę. I to będzie w tym odcinku koniec. W następnym odcinku będę wjeżdżał w ramę, zrobię odpalenie jakieś, zaleję go płynem. No a to już w następnym odcinku. Dzisiaj to już koniec. Pozdrawiam wszystkich, na razie.